Często posiadają również drzwi i ze względów pragmatycznych stoją na konstrukcji palowej. Ambony ustawione są na granicy lasu lub w głębi lasu, w miejscach, gdzie istnieje duże prawdopodobieństwo napotkania zwierzyny. Czasami na długości 1 kilometra ustawionych jest nawet kilka tego typu obiektów. Istnieją różne ambony. Czatownie ocieplane, czatownie odkryte, siadanki przystawiane. No jest tego sporo, słuchajcie, widzicie ambony. Kto z nas nie wszedł na ambonę? A ilu z nas spadło? Mam nadzieję, że niewielu. Hej ho.
I taka sprawa. Ja was tu informuję, żeby chodzić po szlakach. Patrzcie, po czym idę. Popatrzcie, w jakich butach. To se nie da, panie Hawranku.
Beskidzie zielony, w trzy rzędy sadzony, Beskidzie graniczny, Beskidzie kochany i chłodem jelenim, i mgłami owiany. To był Wincenty Pol do Zielonego Beskidu, jakbyście nie wiedzieli. Beskid Żywiecki to największa obszarowo i najwyższa grupa Beskidów Zachodnich. Jest to obszar mocno zróżnicowany pod względem ukształtowania powierzchni, przyrody i krajobrazu, a także pod względem turystycznym i kulturowym. Beskid Żywiecki to góry graniczne, które od wieków oddzielały narody i państwa, ale były też swoistym tyglem, w którym mieszanina koczowniczych ludów przybywających tu pod nazwą Wołochów stapiała się z ludnością miejscową.